Witam wszystkich. Tak wygląda ciągnik po wczorajszych wojażach. O dziwo nie zakopałem się, nie, niepotrzebna była pomoc. No ale ziemi trochę przywiozłem do domu. <clears throat> No, już mam tutaj ładnie oczyszczony. I co? Tutaj w tym miejscu na pewno nie będę... O, to jest ciasto. Ciasto, więc na pewno w tym miejscu, na tym polu nie będę siał dzisiaj jęczmienia. Zasieję tam, gdzie są warunki. A to jeszcze musi przeschnąć. Tutaj mam jęczmień od kolegi. Zaprawiony Kinto Plus i Systivą. Więc oj, muszę jakoś się pomęczyć tak, bo nie ma mi kto pomóc. A dźwigać nie mogę. Co to za odmiana, to nie wiem. Nie zapytałem nawet. No, mam nadzieję, że dzięki tej Systiwie to nie będę musiał robić tej jedynki. Tylko zrobi się jakoś tam jeden zabieg fungicydowy i, i, i powinno wystarczyć. Może potraktuję ten jęczmień trochę po macoszemu, ale tak nie wiadomo, co z niego będzie. Znaczy, mam jeden kawałek, zasieję, to tam jest yy, sucho. Może trochę za późno się oglądałem, żeby tam zasiać ten jęczmień. Ale to nic. Tam będzie, yy, tam będzie silos zbożowy stał. Więc to, co się... Ja tak sobie pomyślałem właśnie, że jak ma, jak mają chwasty tam rosnąć, no to zasieję ten jęczmień i, i chociaż chwastów nie będzie. Tam już zasiałem. Kręcenia było sporo i rewers mi piszczał, ale teraz rozgarniałem jeszcze ziarno i przestał piszczeć. E, tutaj zasiałem sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć arów i tutaj będzie też, tu jest częściowo orkowo, częściowo bezorkowo.
Bo, no bo tak wyszło, tam będę stawiał zbiornik, silos zbożowy, ale no, wiecie, papierologia, nie? Od jesieni się to ciągnie i nie wiem, ile to jeszcze potrwa. O, a tutaj mamy pszeniczkę, tą, którą pryskałem. Eee, tę jedynkę robiłem i regulację. Widać, że nic jej nie jest. Także cieszę się, że zdążyłem, znaczy, że ją opryskałem. Teraz będzie ciepło, to polecę już resztę. E, jadę tam teraz jeszcze dosiać e, jęczmień, zaraz zobaczycie gdzie. Jęczmień sieje e, w kilogramach. Miałem ustawić sto sześćdziesiąt, ale tyle razy próbę robiłem i podwiększałem, że zostało na sto pięćdziesiąt pięć i no i musi ten <coughs> musi tak wystarczyć. Musi tak wystarczyć już. Piękna pogoda dzisiaj jest na siew, mogę wam powiedzieć. Tak. Znaczy nie, nie tylko na siew. Ruch jest, ciągniki jeżdżą wszelakiego, z wszelakim rodzajem maszyn. <laughs> O, tu będę siał. Zaraz. No nie, tamten nie, zakręcona śrubę, tamten znacznik. Rozłożę, rozłożę sobie tylko ten, ale będę będę tutaj siał tylko z góry, bo no pod góry nie da, pod górę nie da rady. Znaczy, da radę, ale jak dojadę, tutaj jest yy, moc, mocny ten. <coughs> yy, mocny, duży jest załamanie i, i będzie lepiej, jak będę siał z góry. Nasion mam dużo, więc powinno powinno być ok. O! Kurde, ale mi roz... No i widzicie, i teraz będzie piszczał. Ale mi rozłączył pod górę, no. Dobra. Przedni napęd włączony, włączony. No, tutaj, żeby nie zmieszać z pszenicą. Ale no. Zanim zacznie lecieć, to, to jeszcze jest z góry, to mam nadzieję, że będzie do, dosiane, że tutaj nie będzie z góry źle leciało z tych rurek.
Wczoraj tutaj zrobiłem, no i powiem wam, że przeschło. Widać, że przeschło. Nawet tutaj woda stała i można wjechać. E, I teraz tak. Muszę zasiać w tą stronę. Nie, dobra. Zasieję, zasieję najpierw tak. Cofać sobie będę na, na B. Zasieję sobie to z góry i później sobie zasieję w tamtą stronę. I będę miał, i będę miał taki przejazd opryskiwaczem w tą i tam. <coughs> Wow. Dobra, teraz sobie damy na C. No i powolutku sobie to zasieję. Tu i reszta mi zostanie już na te wymokliska po rzepaku. Tam musi jeszcze przeschnąć. Tam trzeba będzie bronami jeszcze ruszyć. Mam plan, żeby tam bronami jeszcze ruszyć, żeby to przeschło, bo no jęczmień, jęczmień nie lubi mokrego i tutaj też pewnie nie będzie, ale nie, to była piątka, teraz będzie szó- yy, piątka, teraz będzie szóstka. Tutaj też w dole nie wiadomo, będzie się pewnie męczył. Więc jak już sieję, to już szkoda, żeby by było... Już trzeba byłoby coś zebrać. Więc tam muszę jak najbardziej przesuszyć tą glebę. No. Później jak już będę orał, to już ta górka się zrówna. Tak jak tam.
No i tutaj wyjdzie akurat siedem przejazdów, czyli na, na, na szerokość opryskiwacza. Dobra, może trochę nie będzie piszczał, bo postałem chwilę tutaj, rozmawiałem przez telefon. O! I zobaczymy jeszcze. E, tutaj, tutaj pewnie nie dosieję, bo tam, e, tam z talerzówką się, mm, że tak powiem, topiłem. Więc ile się, ile się zasieje, tyle się zasieje. Słońce. Ile się zasieje, tyle się zasieje. O, zobaczcie, jak tu ładnie się zasiało. I teraz o, cyk. Piątka. A w sumie to mogę to mogę wyłączyć tą pauzę i niech se sam przełącza, bo bo i tak tutaj cofam. Dobra. Posłuchamy trochę wydechu. O, i teraz cyk, przyłączy się. Zwłoka jest cztery sekundy, powiem wam. Po to, żeby jak to koło gdzieś tam y, na nierównościach się waha, ma wahania, żeby nie przełączało ścieżki. I powiem wam, nigdy mi się nie zdarzyło podczas siewu, żeby ścieżkę przełączyło. Nigdy, ani razu. Jedyne, jedyne co to e, jak koło słupa e, podnoszę i zapomnę włączyć pauzę, no to wtedy, wtedy ten. No i coś, siódemka wyjdzie w tym błocie. Zobaczymy, ile się da cofnąć, to tyle się, tyle się cofnie. O, tam mi złapało jakąś darnię. Dobra. Teraz będzie ścieżkę robił. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, tak. Dobra.
I tak wam powiem, że ładnie mi się tutaj zaorało. To było tak jak tam. Dobry pług. Hy, hy. I, i dobrze się zaorało. O, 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 zaraz zobaczymy, czy się... E. Wał i tak mam już zalepiony, to... No, tam już się nie będę pchał. O, tu widać jeszcze, jak było zaorane. No, ścieżeczkę robi. No i akurat będę miał ścieżkę, to sobie tutaj cofnę opryskiwaczem. Dobra. O. Powiedzcie mi, jak przerobić te skrobaki od tego wału. O, dobra, muszę odebrać. No, razem zasiałem dziewięćdziesiąt arów. Tam było sześćdziesiąt dziewięć, to wychodzi tutaj dwadzieścia jeden, tak, dwadzieścia jeden arów. Zobaczcie, od nowości mam prawie dwieście hektarów zasiane. No, tak to wygląda z góry. O. Tak to wygląda z góry.